Siemano, witam wszystkich na kanale. Mamy dzisiaj 3 lipca. Będziemy zaczynać kopać arrowa. Zobaczymy, co z tego będzie, czy to w ogóle się nadaje już do kopania, czy nie. Pewnie gdzieś tam te zagłębie ziemniaczane, jakiś tam Kalisz czy Sieradz to już dawno kopią albo już kończą kopać wczesne odmiany. My tutaj okolice Łomży, tak? Jest to województwo podlaskie. Dopiero u nas się zaczyna. Tym bardziej, że u nas ziemniak nie był przykrywany żadną agrowłókniną, tylko był wysadzony i wszystko kwestia pogody. No i zobaczymy dzisiaj, czy to będzie się nadawało, czy nie. Tutaj obok mamy Rudolfa. Rudolf kwitnie, zaczyna kwitnąć, kwitnie już, zależy jaki krzaczek. Arrow też kwitnie po trochu. No i zobaczymy, co tu dzisiaj będzie się działo. O, tutaj na poprzeczniaku mamy Arizonę. I tam z tyłu też tam od lasu też jest Arizona. No i czym będziemy kopać? Będziemy kopać 60 i do 60 przypięty kombajn Bergmann. Trochę go zmodyfikowaliśmy na własne potrzeby, czyli wyrzuciliśmy kosz, który tutaj był. Zrobiliśmy taki prowizoryczny stelaż drewniany, żeby można było worki układać. No i tam workownica zakupiona w tamtym roku nowa na 4 woreczki. No i można tutaj sobie to wszystko segregować jako tako wstępnie. No i później tutaj układamy wszystko, worki na platformę. Dojeżdżamy do brzega, worki przeładowujemy i dalej można kopać. Tutaj mamy do segregacji, albo na przykład segregujemy ziemniak kalibrażowo, powiedzmy jeden kaliber, drugi, nie wiem, duży, mały, czy tam duży, średni. Tutaj możemy też oddzielać na przykład ziemniaki, które się nie nadają w ogóle do handlu, czyli jakaś taka paszówka. Tutaj z kolei segregujemy kamienie.
No i tu mamy workownicę. Tu mamy zapadki dwie i cztery woreczki. Kombajn stary, no ale w tamtym roku sporo wykopał, także mam nadzieję, że i w tym roku sobie poradzi. Kombajn ma swoją hydraulikę. Wałek tylko podczepiamy do ciągnika po to, żeby napędzać hydraulikę. No i tu jest reszta własna hydraulika. Z kabiny ciągnika operator może wszystko uruchamiać. Tutaj z kolei osoby, które stoją na kombajnie, mają tutaj potencjometr do regulacji prędkości tutaj tych taśm dwóch. No i co? I tak to wygląda. No dobra, mamy godzinę chyba po 11, kilka minut. Też taka dzisiaj aura, nie wiadomo jaka. Duszno jest strasznie, jest ciepło i nadają jakieś deszcze. No ale tam wstępnie może kilka worków ukopiemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Właśnie czekamy na ekipę. Zaraz wszyscy mają dojechać i będziemy zaczynać. Mamy już wieczór. O, dzisiaj kopanie w miarę tam powiedzmy przebiegło dobrze. Nie było tam żadnych awarii maszyn. <clears throat> Natomiast pogoda no to była bardzo upalna. Smażyło dobrze, kurde, w głowę. Czapki obowiązkowo musiały być. No i teraz obecnie ważę ziemniaczki. Ważę po tam 15,5 kg około. Zawsze tam zostawiam trochę jak gdyby nawiązkę, tak o trochę więcej zawsze uważam, żeby no nikt tam nie był, że tak powiem, stratny, tak, żeby nikt tam nie miał pretensji, że brakuje grama czy dwóch w worku. Zawsze wolę więcej tam te pół kilo uważyć. Wiadomo, ten ziemniak wczesny, on będzie parował, no ale Dzisiaj ważymy, jutro już jedzie do klientów, także straty tam będą minimalne, tam znikome, także zawsze ten zapas jest więcej. No i teraz tutaj o ziemniaczki przywozimy z pola busem. Tutaj o w takich workach po mieszance, po jakiejś tam paszy mamy ziemniaki, które tam no powiedzmy się nie dają, czyli dużo się trafia też ziemniaków, no sadzeniaków jeszcze, kurde, w bardzo, bardzo dobrej kondycji niektóre są. Można by było je twarde bardzo, można by było je nawet pokusić się o obranie i zjeść na obiad. Wiadomo, do klienta to już tego nie wyślemy, no bo to nie jest młody ziemniak, no ale tam sobie to sobie. No i ziemniak, który kalibrażowo tak się nie nadaje, to wiadomo, jakieś takie małe pypcie, które tam no samemu by się nie chciało ich obierać do obiadu, a gdzie mówić tam klientom. No chyba że można takie ziemniaki potraktować jako ziemniaki w mundurkach, tak? Czyli powiedzmy umyć tylko, nie obierać, do wody ugotować i zjeść. Też bardzo dobre, ostatnio robiliśmy na obiadek, to super pycha, ziemniaczki wychodzą. No co, jestem w trakcie ważenia. No tak dzisiaj mniej więcej na oko tam myślę, że około tony ukopaliśmy. Bo tutaj patrzę, jak ważę te worki, to tam średnio po te 15-16 kg wychodzi w worku. Tam jeden ma 18, drugi ma 13, ale tam średnio te po te 15-16 kg na pewno wyjdzie. Mamy ukopanych chyba tam 70 woreczków, także no ta tona to jest na pewno. No i co? I ten ziemniak wygląda dosyć, jak na młody ziemniak, jak tu na nasze warunki. Tutaj mamy województwo podlaskie, także wszystko trochę jest zawsze opóźnione. Zima później od nas odchodzi niż gdzieś tam w centralnej Polsce. A druga sprawa, ziemniaki nie były przykrywane żadną agrowłókniną. Także po prostu były zdane tylko na warunki pogodowe. O i tak to wygląda. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Jeśli się filmiki podobają, to proszę o lajki, subskrypcje i do następnego.